Cześć, mam na imię Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak mogliście już zauważyć po tytule filmu, jest to taki study vlog, czyli po prostu przez kilka najbliższych dni będę Wam nagrywała, jak się uczę, pokazywała jakieś moje postępy, sposoby na naukę, materiały. W maju nagrywałam coś podobnego na Instagramie i wiem, że wtedy bardzo Wam się spodobało, więc mam nadzieję, że tym razem będzie podobnie. Obecnie uczę się na sprawdzian z historii, z polskiego dwudziestolecia międzywojennego. Właśnie mam w piątek sprawdzian. Zaczęłam uczyć się wczoraj i mam już ogarniętego tyle materiału. Dzisiaj planuję nauczyć się 3 stron. Ok, minęła jedna sesja nauki, 25-minutowa, a ja nauczyłam się 2 stron. Uwielbiam przyklejać sobie takie właśnie karteczki przeróżne. Tutaj mam cały arsenał. <laughs> Tutaj także dzięki temu potrafię sobie zapamiętać dużo rzeczy po prostu, kiedy na taką karteczkę spojrzę. I tak, pisanie po biurku to jest moja codzienność, nie przejmujcie się, to schodzi, da się to zetrzeć. Jest to trochę dziwne, ale jeśli coś pomaga, to chyba nie jest głupie, prawda? Jeśli chodzi o naukę na maturę z historii, to na chwilę odstawiłam vademecum, żeby w tym tygodniu skupić się faktycznie na tym sprawdzianie, ponieważ my z historii mamy jeden sprawdzian na 2-3 miesiące, ale jest to ogromny sprawdzian z ogromnej partii materiału, więc muszę bardzo dużo czasu poświęcić na to, żeby ten materiał cały ogarnąć. Więc na razie nowożytność odstawiłam na bok i wrócę do niej po napisaniu tego sprawdzianu. Ale pamiętajmy też o tym, że nauka bieżącego materiału to jest tak samo nauka pod maturę, tak? Bo na maturze będzie zarówno średniowiecze, nowożytność, której teraz się uczę, typowo pod maturę z vademecum, jak i dwudziestolecie międzywojenne i ten cały materiał, który teraz przerabiam, te wszystkie rządy, to będzie wszystko na maturze, więc i tak wychodzi na to samo. Wróciłam właśnie z kościoła i usiadłam właśnie do angielskiego, robię moje zadanie domowe. Generalnie całkiem przyjemne. Miałam serniczek, ale no już za dużo się z niego nie ostało. Zgubiłam gdzieś mój ołówek automatyczny i jest mi niezwykle przykro z tego powodu i muszę pisać takim. Teraz czas na naukę słówek, również z angielskiego, ponieważ mam jutro kartkówkę. I przy okazji pamiętajcie o nawadnianiu się. Kupiłam pod koniec wakacji takie karteczki, mega fajnie, mają bardzo fajny format i na takie urocze po prostu serduszkowe. Dałam za nie chyba 3 złote. Jakoś od razu przyjemniej mi się uczy, jak sobie coś na czymś takim zapiszę. Tutaj właśnie zapisuję sobie słówka, które są dla mnie nowe albo z którymi mam jakiś tam problem, że nie mogę ich zapamiętać. Więc ogólnie słówka kolejne ogarnięte. Jak mam z jakimiś słówkami problem, to przyklejamy sobie właśnie do lustra, bo jednak przy lustrze się bywa. Teraz przez trochę ponad pół godziny robiłam matematykę i udało mi się zrobić z arkusza z maja 2021 chyba 4 strony zadań zamkniętych z małą pomocą, ale to wiecie.
Ważne, że próbuję. Więc jestem z siebie dumna, bo nawet gdzieś tam udawało mi się robić te zadania. Jak nie wiedziałam, jak zacząć, to po prostu patrzyłam sobie na szalone liczby i potem próbowałam zadanie dociągnąć do końca, albo jak nie wiedziałam, jak skończyć, no to identyczna sytuacja. Jak coś, to to nie jest żadna współpraca oczywiście. Szalone liczby, macie tutaj wszystkie arkusze ze wszystkich lat porozwiązywane, pokazane krok po kroku, co trzeba zrobić. Ogólnie ten arkusz to jest moje zadanie domowe na jutro i mam jeszcze do zrobienia nierówność, równanie i jakiś dowód algebraiczny. Skończyłam przed chwilą arkusz z matmy, byłam jeszcze na spacerze, spędziłam czas z rodziną, a teraz jeszcze na chwilę siadam do historii, bo akurat mam siłę. Wróciłam do domku, kawka jest zrobiona i siadam znowu do historii. Dzisiaj mam w planach powtórkę wszystkiego, czego nauczyłam się wczoraj. No i przewrót majowy. Zobaczymy, czy coś jeszcze uda mi się więcej ogarnąć dzisiaj. Mam jeszcze na jutro jakieś zadanie z angielskiego, plus chciałabym zrobić coś z polskiego dalej, z renesansu pod kątem matury. Przeorganizowałam sobie tak by the way biblioteczkę, żeby mieć tutaj takie bardziej jesienne książki. Teraz czytam właśnie Nie rób scen Flora i nie mogę się doczekać, aż zacznę Galant, po prostu I can't wait. Już po pierwszej sesji nauki, powtórka zrobiona, więc teraz lecimy już z materiałem dalszym, a ja przygotowałam sobie owoce. Skończyłam właśnie historię na dziś. Powiem Wam, że poszło mi całkiem sprawnie i że bez problemu ogarnę cały materiał do piątku, oczywiście włącznie z powtórkami. Przyswoiłam sobie dzisiaj właśnie przewrót majowy, ten cały proces, kulturę II Rzeczypospolitej, osiągnięcia, tutaj te wszystkie magistrala węglowa, Eugeniusz Kwiatkowski i tak dalej. Na zewnątrz w dalszym ciągu pada, a ja zabieram się za zadanie z angielskiego. Zrobiłam kilka zadań z matmy i stwierdziłam, że dzisiaj już chyba odpuszczę sobie z polskim, bo jestem po prostu zmęczona. Pamiętajcie, że nie warto się przemęczać, trzeba znaleźć jakiś aurea mediocritas, <laughs> czyli złoty środek. Dzisiaj już chyba nie dam rady, zasypiam dosłownie przy tym biurku, więc po prostu dalszą część renesansu będę robiła jutro i nic się nie stanie. Hej, hej wszystkim, witam Was we wtorek. Dzisiaj miałam troszkę zabiegany dzień, to znaczy byłam u lekarza i musiałam jeszcze ogarnąć kilka spraw na mieście. Wyszło tak, że jest godzina 18, a ja dopiero siadam do rzeczy do szkoły, ale nie martwimy się. W zasadzie typowo na jutro muszę jeszcze dokończyć zadanie z matematyki, tam mam chyba 5 ćwiczeń do zrobienia z matur. Jeśli chodzi o historię, to okazało się, że pani jednak nie będzie w piątek, I sprawdzian został przełożony na wtorek, na przyszły tydzień. Czy to dobrze? Nie wiem, bo dzisiaj mieliśmy powtórzenie wiadomości i okazało się, że już ogarniam większość materiału, więc na ten moment na pewno dobrze napisałabym ten sprawdzian. Myślę, że już przyswoiłam sobie większość wiedzy i boję się, że gdzieś mi to tam wyparuje. Ale oczywiście strony medalu są dwie. Jestem też zadowolona, bo będę miała po prostu więcej czasu na te powtórki i nie będę musiała tak z nimi pędzić. Zrobiłam sobie moją ulubioną kawę, taką powiedzmy jesienną, która smakuje, będąc bardzo skromną, podobnie do Pumpkin Spice Latte z Starbucksa. I zagościł też dzisiaj u mnie serniczek. Hello, mam herbatkę i owoce, pozostałości z owoców. I wreszcie zabieram się za język polski dalej. Renesans z kursem kursy do matury w pracowni literackiej. Teraz będę przypominała sobie Macbetha. Tak w ogóle otrzymałam dzisiaj przesyłkę od wydawnictwa Greg. Są to te nowe repetytoria do nowej matury. Mam tutaj polski do egzaminu pisemnego, polski do egzaminu ustnego i matematykę. Tak wygląda na przykład opracowanie Macbetha. A co mnie zdziwiło, jest to pod barokiem, bo ogólnie Macbeth jest uważany za dzieło z pogranicza renesansu i baroku, ale jednak częściej spotykam się z tym, że jest omawiany przy okazji renesansu, więc troszkę mnie to zadziwiło. Ale to, co już widzę, co mi się mega podoba, to, że macie wypisane tutaj motywy i są też od razu po omówieniu jakiejś lektury konteksty i nawiązania. Tutaj mogę Wam pokazać w tej książce do egzaminu z polskiego ustnego. Tak wyglądają opracowania pytań jawnych. Wszystko jest bardzo starannie wykonane. To mogę powiedzieć tak na pierwszy rzut oka. Dzisiaj mamy środę, czyli dzień, w którym mam 8 lekcji. Wróciłam do domu po godzinie 16 i usiadłam, kto by się spodziewał, do historii. Powtórzyłam sobie wszystko, czego uczyłam się przez ostatnie 2-3 dni. Jutro chyba powrócę do Vademecum i przerobię sobie temat o wolnej elekcji. Na jutro mam do zrobienia na polski czytanie ze zrozumieniem, które kilka dni temu zaczęłam, ale tu widzę, że go nie skończyłam, więc teraz na chwilę do tego usiądę, sobie dokończę. Siadam do matematyki, nie mam jako tako zadania, za to mam jakieś ćwiczenia zadane przez panią z korepetycji, więc sobie postaram się zrobić całą stronę. Pochwalę się moją różą, która jeszcze bardziej rozkwitła.
No i moi drodzy, mamy czwartek, a ja powróciłam do nauki historii z mojego vademecum. Stwierdziłam, że powtórzę sobie wszystko na sprawdzian na spokojnie przez weekend, a teraz skupię się na nauce do matury przez te 2 dni. Także dzisiaj właśnie pierwsza wolna elekcja. Tutaj mam notatki. Jak widać po wypitej kawie, temat już przerobiłam. Mam dzisiaj trochę więcej czasu, ponieważ jutro idziemy klasowo do kina, więc nie mam generalnie nic na jutro do szkoły. Sięgnęłam więc po zbiór zadań maturalnych z polskiego i zrobiłam sobie pierwszy test z języka w użyciu. Myślę, że poszło mi całkiem ok i nawet szybko. Update, jak wiecie, zajmuję się w dalszym ciągu renesansem i właśnie teraz pracowałam sobie trochę z kursem i z opracowaniami lektur i wierszy. Przerobiłam dzisiaj twórczość Mikołaja Sępa Szarzyńskiego, bo wiadomo, że od pierwszej klasy zapomniało mi się, o czym te utwory w ogóle były. Tam wpisują się nawet w moją wrażliwość dotyczącą poezji. No i przerobiłam sobie zadania z renesansu obecne w kursie. Zapaliłam znowu świeczkę i zrobiłam sobie herbatę. Mogę Wam pokazać takie przykładowe zadanie. Tutaj na przykład zadanie trzecie z kursu. Mamy treść zadania. Możemy sobie tutaj go przybliżyć i w ogóle zobaczyć, jak ono wygląda, spróbować go rozwiązać. Tutaj możemy sobie zobaczyć odpowiedzi proponowane przez CKE razem z punktacją. No i rozwiązanie oczywiście również nagrane przez Ritę, tak ono wygląda. Zbliżamy się już do końca tego vloga. Chciałabym Wam bardzo podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że taki nieco inny format Wam się spodobał. Być może coś tutaj powiedziałam, pokazałam, okaże się przydatne, albo zaczerpiecie z tego filmu trochę motywacji. Życzę Wam samych sukcesów, nie poddawajcie się i dążcie do swojego celu. Do zobaczenia!